Mamy z nami, można powiedzieć, 11 zawodnika każdego meczu, Nero, komentator w języku angielskim, także słyszeliście go zapewne, teraz macie okazję zobaczyć. I jak to jest komentować tutaj po angielsku i jak to jest przede wszystkim, kiedy na streamie polskiego eventu ty masz więcej widzów po prostu na angielskim komentarzu niż na polskim.
Właśnie sam się zastanawiałem od samego początku, jak to będzie wyglądało, czy to w ogóle będzie sukces, czy nic z tego nie wyjdzie. Raczej wczoraj na pewno nie miałem więcej widzów niż polski stream, bo wydaje mi się, że nie było to za bardzo rozreklamowane, a nawet jeśli, załóżmy Płoński eSport Challenge, wrzucałem to na swój fanpage, na którym i tak mają całych Polaków, to Polacy wejdą raczej na polski stream niż na angielski. Minis gdzieś tam wrzucił przy swoim meczu na swój fanpage, wtedy wpadło parę osób, ale głównie to było od 200 do 300. Dzisiaj, no, wybuchło dosyć oglądalnością, 5000 osób wpadło, no ale to jest głównie spowodowane tym, że właśnie gra Neophyte, czyli drużyna z zagranicy, więc ludzie z zagranicy raczej nie będą chcieli oglądać też polskiego streama, stąd to wynika na pewno. No i po prostu o tym, że ludzie się dowiedzieli. Więc dzięki wielkie dla HLTV i Lounge'a, że ich ogarnęliśmy, że dało radę wrzucić tam naszego streama i jakoś no, działa. Ja komentuję po angielsku praktycznie zawsze. Czasami jestem proszony o komentarz polski, więc wtedy wskakuję, okej, nie odmawiam, ale głównie komentuję po angielsku i z tego najbardziej jestem znany tak jakby, więc cieszę się, że wyszła taka inicjatywa, że jest polski LAN, na którym poprosili mnie o angielski komentarz. To mnie naprawdę zadziwiło na początku, ale oczywiście z chęcią przyjąłem i wygląda fajnie, naprawdę.
Właśnie, dużo komentarzy było pozytywnych na temat tych emocji, które przekazujesz podczas meczu. I jak długo to ćwiczyłeś, jak długo wypracowałeś sobie te zdolności?
No właśnie, ja komentuję od 4 lat. Miałem 14 lat, kiedy zaczynałem komentarz ligi LPL, chińskiej ligi LoLa w języku angielskim. Na tamte czasy nie było żadnego innego streama, więc to była jedyna okazja dla mnie, żeby cokolwiek skomentować. Ale miałem 14 lat, nie miałem pojęcia w ogóle, co robię i nie wiedziałem w ogóle tak naprawdę zbyt wiele o grze, więc to była strasznie monotonna narracja i tak jak mówisz, właśnie wypracowałem sobie emocje, nad tym pracowałem najwięcej. To była największa moja krytyka, że nie mam żadnych emocji i zacząłem pracować nad tym cały czas, cały czas, cały czas. Oglądanie innych streamów, pytanie się moich kolegów komentatorów, z którymi później zacząłem komentować, na przykład Rapidcast, który pracował w swoim czasie w Riot Games, w ESL, więc on miał naprawdę duże doświadczenie, on mi bardzo pomagał. Pyrotechnics teraz komentuje największe rozgrywki LoLa na scenie europejskiej i on również komentował ze mną i mi pomagał, ale właśnie, odszedłem od LoLa, zacząłem grać w CS-a i CS o wiele mi bardziej pomógł właśnie budowaniu tych emocji, bo są krótsze rundy i bardzo łatwo zrozumieć dynamizm i to mi bardzo naprawdę pomogło.
Tak. Za pierwszym razem, jak włączyłem stream, jak komentowałeś, pomyślałem, Brytyjczyk. Co robi Brytyjczyk na takim małym lanie w Polsce?
I jak to jest w ogóle, że masz taki dobry akcent i naprawdę ciężko się zorientować i ciężko wpaść na to, że po drugiej stronie ekranu jest Polak.
Tu jest podobna sytuacja jak z tym, jak zaczynałem ogólnie budować emocje. Czyli na początku już moja mama zachęcała mnie do nauki angielskiego od zerówki tak naprawdę. Uczyłem się przez 6 lat samej gramatyki, słownictwa i rozwijałem się na dodatkowych lekcjach języka angielskiego. Tylko to są takie po prostu dodatkowe lekcje języka angielskiego, więc poprawność pisania. Ale tutaj już zaczyna się wchodzenie w ogóle w system edukacji polskiej, że mnie to denerwuje, że tylko uczą pisać, a nie uczą mówić. Dlatego problemem jest strasznie akcent w Polsce i to, jak słychać ten angielski. No w każdym razie ja zdałem test FCE, First Certificate in English, i było mi mówione od samego początku, że to będzie ważne, że to mi coś da. Zdałem to w szóstej klasie podstawówki, kiedy poszedłem do gimnazjum, pokazałem to mojej nauczycielce angielskiego, spodziewałem się jakiejś super reakcji, a nauczycielka powiedziała, no okej, fajnie. I wtedy stwierdziłem, że nie ma sensu się uczyć tego angielskiego pod testy i pod inne takie rzeczy i po prostu zrezygnowałem z lekcji, a zacząłem chodzić na konwersacje z native speakerami przez 3 lata. Praktycznie codziennie rozmawiałem z Amerykaninami, z Brytyjczykami, z Australijczykami. Grałem w Battlefielda właśnie z wieloma Brytyjczykami i Australijczykami. Znalazłem sobie jakiś tam klan międzynarodowy i starałem się jak najwięcej z angielskim, po angielsku z najlepszymi rozmawiać i się od nich uczyć. Poza tym najlepsza metoda według mnie to oglądanie filmów lub seriali z napisami po angielsku, bo nie dość, że słyszymy słowo, to czasem wydaje nam się, że słyszymy coś innego, ale od razu identyfikujemy z napisami, jakie to jest słowo, jak je wymówić później i bardzo mi się podoba ta metoda na pewno. Więc ogólnie sam start, sam początek to na pewno były gry. Angielskie gry, małolatek 7-8 lat, kiedy się wchodziło do CS-a, nie było polskiej wersji gry. Więc już takie podstawy to na pewno od gier, potem przeszło się przez lekcje, na koniec oglądałem filmy i amerykańskie seriale i tak jakoś poszło.
No, czyli jednak długa droga, ale opłaciło się. Czyli rozumiem, że w Counter-Strike'u, jeżeli tylko będzie jeszcze okazja, usłyszymy się na pewno w języku angielskim komentując.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie dużo mnie będzie słychać. Dużo też teraz robię, tylko po prostu mniejsze są to turnieje, które mają mniejszą oglądalność, ale pojawiam się raz na jakiś czas. Na przykład EFRAG organizowało swego czasu CSGO Legend Series i tam komentowałem mecz, który oglądało 110 tysięcy osób w Ameryce. To był amerykański mecz Best of Five, późno w nocy, 11 listopada, dokładnie pamiętam tę datę tamtego roku, ale to było naprawdę świetne i to był mój największy mecz, który komentowałem póki co. Komentowałem również Fnatic TSM, na przykład w Game Show League, więc ja pojawiam się gdzieś tam, tylko właśnie to jest problem ze mną, że nie mam takiego stałego kanału, na którym pojawiam się właśnie na światowym poziomie, więc dużo ludzi kojarzy mój głos, bo gdzieś tam go słyszeli, oglądając jakieś mecze, przeglądając, przeskakując z kanału na kanał przez 15 sekund, ale nigdzie nie można mnie tak naprawdę zauważyć na stałe. Strasznie trochę skaczę, będę szukał teraz właśnie jakiegoś miejsca, żeby się usadowić na stałe i to takiego rozwiniętego miejsca, żebym mógł się pokazywać i rozwijać naprawdę, więc no zdecydowanie będzie można mnie usłyszeć coraz więcej.
Także czekamy na informację, gdzie to miejsce będzie. Także czy mógłbyś pozdrowić jeszcze widzów inetkoxtv I zaprosić po prostu przyszłość na swój kanał, być może który powstanie, albo swoje miejsce.
Okej, więc.
Po angielsku poprosimy.
Oh, all right. So greetings to everyone on inetkoxTV. Thank you very much for watching this interview, and I hope that you'll tune in to some more matches casted by me in the future. For now, my channel is hitboxtv/nerointegrategg, but in the future it might change a little bit, and I hope you enjoyed it.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzięki, Nero.
Dzięki.